W jednym z orędzi do, skierowanych do Elżbiety Kindelmann Maryja y, powiedziała, że płomień miłości i będzie dla świata tym, czym dla Noego była arka. To bardzo ciekawy obraz, nad którym myślę, że warto się chwilę zatrzymać, ponieważ arka Noego została wybudowana w chwili, kiedy świat popadł w potężną ruinę grzechu. To jest jeden, jedyny raz, kiedy w Biblii jest napisane, że Bóg pożałował, że stworzył ten świat. Od ponad trzydziestu lat świat zna orędzie Elżbiety Kindelmann, węgierskiej mistyczki, pod tytułem Płomień Miłości Niepokalanego Serca Maryi. To, jak określił kardynał William Goh, arcybiskup Singapuru, potężny ruch maryjnej odnowy, który w ostatnich czasach bardzo dynamicznie rozwija się tam, na Dalekim Wschodzie, ale również po drugiej stronie półkuli zachodniej, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, jak również w Ameryce Południowej, a od dwóch lat bardzo dynamicznie również w naszej ojczyźnie, kiedy został przetłumaczony i wydany przez wydawnictwo Esprit dziennik Elżbiety Kindelmann, Płomień Miłości Niepokalanego Serca Maryi. Od tego czasu odbyło się już wiele serii rekolekcji, spotkań, konferencji, rekolekcji parafialnych, gdzie ludzie od północy po południe i od wschodu do zachodu mogli przyjąć płomień miłości Niepokalanego Serca Maryi. Co to znaczy? W jednym z orędzi do, skierowanych do Elżbiety Kindelmann Maryja y, powiedziała, że płomień miłości i będzie dla świata tym, czym dla Noego była arka. To bardzo ciekawy obraz, nad którym myślę, że warto się chwilę zatrzymać, ponieważ arka Noego została wybudowana w chwili, kiedy świat popadł w potężną ruinę grzechu. To jest jeden, jedyny raz, kiedy w Biblii jest napisane, że Bóg pożałował, że stworzył ten świat. I wtedy z wysokości nieba Bóg zobaczył Noego, który został nazwany przyjacielem Boga i otrzymał pewną misję. Tą misją było przygotowanie się do potopu, do kary, która miała nastąpić, by oczyścić ten świat. Nie po to, żeby go zrujnować, ale po to, by go odnowić. I tak oto rozpoczyna się historia, którą kochają dzieciaki, Arki Noego, gdzie maszerują wszystkie słonie i żyrafy, ale tak naprawdę zanim powstała arka, minęło wiele, wiele lat i przyjmując wymiary, które podaje nam Biblia, Mamy do czynienia ze stupięćdziesięciometrowym obiektem o dwudziestopięciometrowej szerokości i piętnastometrowej wysokości, więc to rzeczywiście potężny obiekt i o pewnym również bardzo symbolicznym znaczeniu. Budowę takiego obiektu nazywanego przez nas arką, statkiem, który miał służyć do tego, żeby przetrwać powódź, wymagała bardzo dużo zaangażowania i czasu. Bibliści podają, że biorąc pod uwagę rzeczywistość techniczną tamtych czasów, wybudowanie takiego obiektu zajmowałoby, uwaga, około pięćdziesięciu lat. To znaczy, że gdy przekładając to na dzisiejszą rzeczywistość, masz lat dwadzieścia i usłyszysz, że zacznij się przygotowywać do czegoś, co przyda ci się za pięćdziesiąt lat, gdy będziesz miał lat siedemdziesiąt. Będzie ratunkiem dla ciebie, twojej żony, twojej rodziny, twoich wnuków. Wiele osób powie, ach, to jest tak dużo czasu, po co się tym przejmować. A jednak Noe zaufał Bogu i wiedział, że musi podjąć się tej misji, choć pewnie wszyscy wkoło y, mówili, że Noe zwariował. Co on tam wyrabia? Czemu poświęca czas? Przecież życie jest po to, by z niego korzystać. I tak właśnie skala grzechu poszerzyła się w tamtym czasie do tego stopnia, że potop już był nieodwołalny. Tylko jeden Noe przyłożył się do tego, żeby przygotować miejsce ocalenia, schronienia dla siebie i swojej rodziny. A przecież wszyscy mogli się przyłączyć do przykładania deseczki do deseczki, gdy przyjdzie moment próby, gdy przyjdzie pierwsza woda i będzie już jasne, że ten deszcz nie przestanie padać. Jak to ludzie mówią, popada i przestanie. Tak jak i dzisiaj mówią, no jest źle, ale przecież zawsze było źle. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Jeżeli mamy też słowo prorocze, już nie proroków, ale królowej proroków, naszej Matki Maryi, mówiącej nam o tym, że świat jest w stanie, który wymagać będzie już nie ludzkiej reformy, ale Bożej interwencji, co też dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku usłyszała sama Elżbieta słowa: Ziemia przypomina teraz przyrodę przed burzą. Można ją porównać z wybuchem wulkanu wyrzucającego piekielny dym i popiół, które duszą, oślepiają i zabijają, wulkanu wywołującego trzęsienie ziemi, które wszystko obraca w zgliszcza. W tak straszliwym położeniu znajduje się teraz świat. Czy to nie obraz sprzed potopu? Ale też i niezwykłe słowa nadziei. Ja, piękny promień jutrzenki, oślepię szatana, uwolnię ludzkość od grzesznej lawy nienawiści. Żaden umierający nie może zostać potępiony. Matka, która kocha wszystkie swoje dzieci, królowa, która ma władzę, by zmieniać rzeczywistość, która wydaje się nie do przemiany. O tym właśnie jest to orędzie płomienia miłości niepokalanego serca Maryi, o którym Maryja sama mówi, że ma być przekazywane z serca do serca, bo przecież czy inaczej była głoszona Ewangelia od początku.